Witam ponownie, Mirek z tej strony. Przyjechałem na tą moją rzeczkę, zobaczyć, co tu się dalej kryje. Tylko dzisiaj sobie pójdę tam do tyłu, o tam, i w tą stronę pod prąd będę się kierował. Zobaczymy, cóż tam wyjdzie. Także do pierwszego lepszego przyłapania. Postanowiłem sprawdzić jeszcze, co tu pod tym mostem się kryje. No i coś tutaj się ładny opór daje. Zaraz zobaczymy, co to będzie. O! Coś takiego. No dobry początek. Wejdę sobie tu jeszcze pod ten mostek i sprawdzę, zobaczymy, czy coś więcej będzie. O, tutaj kolejne. Coś kolejnego. Coś trzyma. O, ruszyło się. No proszę. Taki pręciur. Poważny. No świetnie. Wpadł z powrotem do wody, co prawda, ale zaraz go będziemy szukać. Coś jeszcze? No trochę jeszcze popróbowałem i coś mamy. Coś mamy. To wygląda jak przecinak. O cholerka. Wygląda jak przecinak. No fajnie. Coś się dzieje od początku. Jednak na razie tutaj w drugą stronę poszedłem. Taka konstrukcja. Tak, finalnie tyle wyszło spod tego mostku. Całkiem nieźle. No ale na razie zostawię tutaj to. Biorę wiadra i idę tam, gdzie planowałem na początku. Tak, doszedłem tak prawie do miejsca, gdzie ostatnio skończyłem. I coś mnie tu zatrzymało. Zobaczmy razem, co to będzie. Cóż to będzie? O! Łopata. To będzie łopata. Jeszcze w całkiem dobrym stanie na upartego. Tak, tu chyba zacznę, bo tak sobie idę i dziumgam i co chwilę coś się czepia.
Na brzegu coś widać. Jakiegoś kwietnika. Na oko. Fajnie. Ale zobaczmy, co mnie tu przytrzymało. O! Następna szufla. Następna szufla. Na razie rzuciłem obok tamtej poprzedniej. O, coś tu się zaczyna. Nie wiem, czy to będzie ciąg dalszy. O, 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 o. O, panie. Taka sztaba. Piękna. Nie wiem, czy to jest jakaś kolejówka, nie znam się na tym, ale przekrój ma bardzo ładny. To już wagę będzie miało. No a oprócz tego takie różności. O, tutaj jakby coś wystawało. Jakiś gwóźdź większy. O kurczę. Z betonem niestety. To zostawimy go. O, ale tutaj trzyma. Tu coś przytrzymało. Taka zdechła rurka. Jakaś zdechła rurka. Zabieramy. No i jakiś płaskownik. Drut kolczasty. Zapowiada się, że będzie wesoło. O, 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 o. Jest tu sygnał. O panie. Jak to się nazywa, cholera? Nie pamiętam. Ale jest to na pewno od konia tu się nogi wkładało przy siodle. No świetnie, takie jeszcze ładne dosyć. W ładnym stanie. A czy to było tylko to? Czy jeszcze coś więcej? Tu jest dla mnie teren dziewiczy, bo tu nie byłem jeszcze tak daleko. No i coś się czepia. Coś się czepia. Tutaj chyba coś też widzę. Proszę bardzo.
Cóż tu będzie? Jest jakaś rurka pewnie od jakiegoś wózka, podejrzewam. I takie zakrętasy. No słuchajcie, przekręcę cały czas przy tych wiadrach. No i coś tu złapało ładnie. To cholera, mam rękawice już mokre. Trochę się ciężko je zakłada. No i zobaczmy, chyba się ruszyło. O! O, ho, ho. O, ho, ho. Wąż wodny. Niech będzie. Ale piękna zębatka. Z taką pijawką. O, i kawał szkła. Pijawkę musimy chyba zostawić. Niech sobie pływa. Niech sobie żyje. No chodź. No, coś tu znów trzyma trochę. Cóż tym razem? Łańcuch od rowera. Taki pozwijany. I nie wiem, jakieś coś. Tutaj wygląda, jakby jakieś dywany sobie spoczywały. O! I są i widły. Są i widły dwucynkowe. Takich wideł ja używałem, jak byłem młodszy, u rodziców przy rzucaniu snopków ze słomą na wóz. O, ho, ho. Coś tu dało znać. Ale trzeba troszkę podkopać chyba. Pełno kamieni. Ale trzyma dość ładnie. Okazało się taką blachą, która była tak pionowo wbita w ziemię i nie szło tego ruszyć, ale jakoś udało się. Dobrze, lecę dalej. No coś tu mamy, coś tu mam. O cholerka. Kawał druta i chyba płyta z pieca. Taka elka albo może też jakiś jak topór. No i wiadro wygląda już powoli coraz lepiej. No słuchajcie, na razie <laughs> dalej nie poszedłem, bo coś mnie tu znów trzyma.
O, ale mamy coś. Mamy coś takiego oto. Nie wiem, co to jest, ale fajne. Ach, podejrzewam, że to jest element od kosiarki. Zęby takie, które tu w środku chodził nóż, kosa, a tutaj zęby na zboże nachodziły. No, to jest to. O cholerka, teraz obydwa załapały za magnes. Dobra, muszę to jakoś odczepić. No jestem kawałeczek dalej pod drzewami i coś tu, coś się ruszyło. Coś się ruszyło. Co to będzie? Jakieś takie koło? Dysk może do rzucania? Może mina jakaś? No cholera wie. Raczej koło, bo tu jest chyba z zewnątrz guma. Dobrze. Wziąłem sobie drugie wiadro, które jest puste. I tu na razie sobie podziubię trochę dalej. O! Już mamy następny sygnał. Ale coś troszkę chyba trzeba go będzie podkopać. Była to taka obręcz zakopana cała, nie wiem, czy to od wiadra, ale zabierzamy. A tu sobie leży łyżeczka. I to jest taka nawet ładnie zdobiona. Zobaczcie sami. No wyostrzy czy nie wyostrzy? Chyba nie wyostrzy. No ale no fajnie wygląda, zabieramy. A co tu wystaje? Patrzcie, jaka rura. No proszę. Ładnie. Trzeba wypłukać. Tu jakiś pręt. O, taki długi do kompresji. No chyba coś tu jeszcze widzę ładnego. Zobaczcie sami. O cholera. No, to już ma swoją wagę. Cóż my tu mamy? No proszę bardzo. To jest ten krąg z pieca. Żeliwo. Jeden tylko, zaraz będzie więcej. Zaraz zobaczymy. O, tu też coś trzyma. To jest bardziej trochę przymulone. O! Cóż to jest, ale ładny kąsek.
Ładny kąsek. O, taki kawał rury i taki talerz. Fajny. No dzisiaj wychodzi na to, że będzie więcej grubszego niż gwoździ. No i to mnie cieszy. Aha, aha. Coś tu trzyma. Coś trzyma. No to teraz już na pewno mamy zawias. Świetnie. Pozdro, Artur, bo ty zawsze mówisz, że dzień bez zawiasu dniem straconym. I tak sobie dziubię, dziubię. Tutaj baza troszkę rośnie. Ale coś tu wygląda jak jakaś drabinka. Nie wiem, co to jest. O cholera. Litera A. Może to być jakiś... Też nie bardzo. No nie wiem, nieważne. Jest pierwsze AGD w mojej karierze. Taki. Oto. Chyba był biały kiedyś. O niestety dziura się zrobiła. Ale to nie ja. No i słuchajcie, jakaś cewka się przyczepiła. Czyli będzie trochę miedziuchy. Cienka, bo cienka, ale zawsze coś. Zaraz zobaczymy, czy to jest coś metalowe. No pewnie. A, to jest taki duży zawias od stodoły. Taki długi, taka sztaba. No i fajnie. I do bazy. No tak, to rozbierałem trochę to wszystko, co miałem dalej. I wiadro już tak ładnie wygląda. Ale tu coś mnie przyciągnęło. Coś mi dało znać. Oha, rusza się. Coś idzie. Coś idzie. Aha. Taki kawałek blachy. O, ho, ho. Proszę. Jakiś kątownik jeszcze. Ale ja tu niby byłem, ale zostawiłem, nie mam pojęcia.
No i tym razem kombinerki wpadły. Jak się je rozrusza, to jeszcze do użytku. Nie, oczywiście śmieję się. Pojadą z resztą na skup złomu. Cóż my tu mamy? Tu jest takie troszeczkę zamulone, ale mnie komar żre. Co to będzie? Co to będzie? To będzie... Cholerka. Tracę siły. Takie coś. Słuchajcie, tam były widły dwucynkowe. Tym razem jest trójząb. Tak to wygląda. No i fajnie. No i fajnie. Tu mam takich tych dłuższych kawałków trochę. To wygląda tak. To wygląda tak. Więc myślę, że czas się zbierać. Tak, kochani, ostatni sygnał na dzisiaj. Coś ładnie tutaj trzyma. Zobaczymy razem. O, bąble idą. O, ho, ho. Taka rura. Czy też mufa. O, cholerka. Pełna oczywiście piachu i kamieni. To jest ta średnica chyba, co ja ostatnio znalazłem, tylko tamta była dłuższa. No dobrze, na tym będę kończył. Chyba coś po drodze do samochodu jeszcze wpadnie, bo samochód jest tam, o, za tym słońcem. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmiało. Dobrze, zapraszam na podsumowanie, które...
Tak, wróciłem do domu i finalnie wygląda to tak. Tu są takie te luźne, dłuższe elementy. Jeszcze kierownica od roweru wyszła. A tu mamy wiadra. I tak, to czerwone. Tu jest 21 kg. Tu 26. No razem z tamtym ja myślę, że 50 znowu będzie. Także super urobek. Ja jestem mega zadowolony. I dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.